Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam znaczenie numerów piłkarskich. Skupimy się jednak tylko na numerach aktywnych zawodników. Dlaczego Arek Milik występuje z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć, a Gianluigi Buffon siedemdziesiąt siedem? Zapraszam. Arkadiusz Milik z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć występował już w czasach gry dla Górnika Zabrze, kiedy to pod okiem Adama Nawałki stawiał pierwsze piłkarskie kroki w poważnym futbolu. W Bayerze Leverkusen, Augsburgu oraz Ajaxie porzucił dziewięćdziesiątkę dziewiątkę. Wrócił do niej dopiero po transferze do Napoli. Słynny speaker klubu spod Wezuwiusza, Decibel Bellini, na wieść o tym zapowiedział, że jeśli polskiemu napastnikowi uda się pobić rekord zdobytych bramek należący do Gonzalo Higuaina, to podczas jednego z meczów wykrzyczy nazwisko Milika aż dziewięćdziesiąt dziewięć razy. Niestety, kontuzja kolana uniemożliwiła naszemu reprezentantowi podjęcie tego wyzwania. A skąd numer dziewięćdziesiąt dziewięć? Arek Milik zapożyczył go od Wayne'a Gretzkiego, słynnego hokeisty, który był idolem wychowanka Rozwoju Katowice. Gianluigi Buffon po powrocie do Juventusu pokazał wielką klasę. Wojtek Szczęsny zaproponował mu przywrócenie numeru jeden, jednak ten odmówił. Legenda włoskiego calcio zdecydowała się na liczbę siedemdziesiąt siedem, którą nosiła na początku swojej kariery, w czasach gry dla Parmy. Mowa tu o sezonie dwa tysiące dwa tysiące jeden. Pierwotnie wolał występować z liczbą osiemdziesiąt osiem, która miała symbolizować cztery piłki. Wybór ten wzbudził sporo kontrowersji. Buffonowi zarzucano manifestację poglądów nazistowskich, gdyż osiemdziesiąt osiem to symbol hitlerowskiego pozdrowienia. Gigi wytłumaczył, że jego intencje były zupełnie inne, jednak dla świętego spokoju postawił na siedemdziesiąt siedem. Mario Balotelli przez długie lata nie rozstawał się z numerem czterdzieści pięć. Towarzyszył mu on w Interze, Manchesterze City, Milanie oraz Liverpoolu. W jednym z wywiadów włoski napastnik wytłumaczył, skąd wziął się ten nieszablonowy wybór. Podczas pierwszych meczów w Interze mogłem wybrać któryś z numerów od trzydziestu sześciu do pięćdziesięciu, gdyż one były przeznaczone dla młodych zawodników. Wtedy zaklepałem numer czterdzieści pięć, bo żartowałem, że cztery plus pięć daje dziewiątkę. To przynosi mi szczęście. W pewnym momencie Super Mario chyba uznał, że limit szczęścia zawarty w liczbie czterdzieści pięć został wyczerpany, bowiem po transferze do Ligue jeden przybrał dziewiątkę. Jak informował hiszpański A S, F C Barcelona podczas negocjacji transferowych z Frenkiem de Jongiem zaproponowała Holendrowi numer czternaście. Byłoby to wspaniałe nawiązanie do legendy Ajaxu oraz F C Barcelony Johana Cruyffa. De Jong zdecydował się jednak na dwudziestkę jedynkę, twierdząc, że z tym numerem będzie mu wygodniej. Tym samym zdjął ze swoich pleców przynajmniej część ciężaru, którym jest ogromna presja i nadzieje w nim pokładane. Ponadto numer dwadzieścia jeden traktuje jako hołd oddany swojemu dziadkowi, który również był wielkim fanem futbolu. Dziadek de Jonga zmarł, gdy zawodnik miał dwadzieścia jeden lat.
W roku dwa tysiące dwunastym w trakcie derbowego spotkania pomiędzy egipskimi zespołami Al-Ahly oraz Al-Masri doszło do jednej z największych tragedii w historii piłki nożnej. Bójka pomiędzy kibicami przerodziła się w krwawe starcie z użyciem noży oraz maczet. W sumie w wyniku tych zdarzeń zginęły siedemdziesiąt cztery osoby. To właśnie na ich cześć Mohamed Salah podczas pobytu w Fiorentinie postanowił grać z numerem siedemdziesiąt cztery. Liczba szesnaście jest dla Daniela De Rossiego szczególna. To z tym numerem występował jego piłkarski idol Roy Keane. Oraz to właśnie szesnastego lipca na świat przyszła jego córka. Z tych dwóch powodów legenda Romy oraz gwiazda Boca Juniors nie rozstała się z szesnastką po dziś dzień. Gabriel Jesus od niedawna występuje z numerem dziewięć na koszulce, jednak w poprzednich sezonach zarówno w barwach City, jak i w brazylijskim Palmeiras przywdziewał koszulkę z trzydziestką trójką. Dlaczego? Zawodnik ten jest osobą bardzo wierzącą, stąd liczba ta to pamięć o Chrystusie i wieku, w którym został ukrzyżowany. Riccardo Meggiorini od wielu lat nie rozstaje się z numerem sześćdziesiąt dziewięć. Piłkarz Chievo nie ukrył w nim jednak żadnego podtekstu seksualnego, jakby mogło się wydawać. Zawodnik ten jest wielkim fanem motocyklowego Grand Prix Ameryk. Jego wielki idol oraz legenda tego sportu, Nicky Hayden, występował z tym numerem w trakcie swojej kariery. A czy wy znacie jakieś inne przykłady numerów piłkarskich, które niosą za sobą jakieś przesłanie? Podzielcie się swoją wiedzą w komentarzu. Ponadto zachęcam Was do subskrybowania kanału Zawód Typer. Im więcej subskrypcji, tym szybszy rozwój kanału, tym więcej jakościowych materiałów. Tak więc do zobaczenia.